Jestem pracownikiem Lex I V. Chcę Państwa zapoznać z problemem niewypłaconych przez banki w Polsce prowizji od wcześniejszej spłaty kredytów hipotecznych. Banki mają obowiązek zwrócić część prowizji proporcjonalną do okresu, o jaki został skrócony okres spłaty czy czas kredytowania. Jeśli na przykład kredyt był dzielony na dwadzieścia lat, został on spłacony po dziesięciu latach, to oznacza, że banki mają obowiązek zwrócić połowę prowizji. Niestety banki nie robią tego z własnej inicjatywy. Szacuje się, że w skali kraju w Polsce banki powinny oddać swoim klientom nawet kilka miliardów złotych, dlatego banki się do tego nie kwapią. W tej sprawie muszą Państwo po prostu złożyć wniosek do banku. I tutaj chcemy zaproponować swoją pomoc. My ze swej strony jako Kancelaria Prawna Lex I V chętnie Państwu w tej sprawie pomożemy. Napiszemy dla Państwa taki wniosek do banku, powołamy się na konkretne artykuły ustawy o kredycie hipotecznym, no i będziemy monitorować całą sprawę aż do momentu, kiedy bank wypłaci należne Państwu pieniądze. I myślę, że warto o to zawalczyć, bo to są Państwa pieniądze, banki to są bogate instytucje, które powinny się ze swoich obowiązków wywiązywać. Zachęcam Państwa do kontaktu z nami. Nasz numer telefonu to sześć dziewięć cztery dziewięć sześć jeden trzy dziewięć trzy. Pracujemy od ósmej do siedemnastej. No i zapraszam do kontaktu, aby odzyskać należne Państwu pieniądze.